Reklama. Na sesję RPG zapraszam na kanał Termosa, a po grę wideo na G2A. Ach, przed nami scena w szpitalu psychiatrycznym, na którą czekam od mniej więcej drugiej
U.
Fantastycznie.
sesji. <laughs> Państwo zdecydowali się omijać to miejsce.
Tak.
Mhm.
Ja się nie dziwię, to nie jest przyjemne miejsce.
No to jest dokładnie, to jest szpital, to jest traumatyczne miejsce.
Tak.
Ja może coś powiem, zanim zapomnę, bo jako gracz, jak z tą końcówkę usłyszałem, to mi to wpadło i nie wiem, czy powinienem to podnosić, ale nagle pomyślałem, że coś mi tu nie gra w tych całych historiach z towarzystwem, bo czytaliśmy w zapiskach historię towarzystwa, że ten duży upadek towarzystwa był spowodowany kłótnią i pożarem. I nie wiem, czy to jest trop, który nasze postaci podniosą, może nie będzie już na to czasu, ale czytaliśmy historię towarzystwa i był ten upadek, i był pożar.
Mhm.
Mhm.
Pamiętacie, była ta historia.
Mhm.
Tylko że tam było napisane, że oni się podzielili na dwie grupy i się pokłócili. Nie było nic o gigantach. Więc to jest...
Trochę to wyczyszczę od razu. Tamto było wcześniej.
Mhm.
<clears throat> Historia <clears throat> z tej kartki dotyczy późniejszych czasów i już towarzystwa po rozłamie.
Okej.
Tutaj byli tylko widzący
Mhm.
To było towarzystwo bez Rosenbergów jakby tego odłamu.
<clears throat> z towarzystwa. Tak jest.
Okej.
Mhm.
To
Więc
A czy historia o trzech siedzących w studni już wcześniej nie była?
może w innej historii, <laughs> ale chyba nie u nas.
może w jakiejś baśni, ale nie, tutaj nie.
Dobra, okej, bo mi się coś tak zmaśliło, że już to gdzieś ten, ale no...
To taki znany motyw.
Znaczy jedno jest pewne, jedno wielkie ściemniactwo tu się odbywa.
Oho.
Ten kawałek o historii olbrzymów też wam wkleję. Ja po prostu na razie go
Mhm.
Mhm.
nie wklejałem, bo on jest połączony z poprzednimi informacjami, które są nie do końca istotne i trochę no, niepotrzebnie mogłyby odciągać uwagę.
Mhm.
Teraz jak już znacie to, co było czytane, to wiecie, który on sobie wrywał kawałek.
I sądząc po obecnych członkach towarzystwa, starsi członkowie towarzystwa też pewnie ściemniali na potęgę.
Okej.
W ogóle nie. <laughs>
Okay. Naprawdę, nie wiem, skąd ty bierzesz podstawy, żeby nam nie ufać autentycznie.
<laughs>
Nie wiem, dlaczego uważasz, że wszyscy ściemniają.
Nie rozumiem, nie rozumiem.
My mówimy samą prawdę i w annałach piszemy same prawdy.
Ale spróbuję dać ci wszelkie powody, żebyś nie musiał na zamek wracać, tylko <laughs> spierdalać w Bieszczady. <laughs>
Ja.
Nie, no weź, no.
To by było coś. Nie, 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 przepraszam, żartuję. No spróbuję być urokliwa i przestraszona jako Ilwa, ale no ona zapowiedziała, że bardzo chciałaby być tam, gdzie pan. Zostawmy to w sferze marzeń póki co i przejdźmy do punktów doświadczenia.
<laughs>
Proszę zapisywać. Czy brałeś udział w sesji?
A przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, czy my się jakkolwiek rozwijaliśmy w tej sesji?
Tak?
Bo na przykład jak ktoś miał...
Nie. Nie.
Nie, nie powiedzieliśmy widzom, jak się
Bo na
To zróbmy to teraz.
rozwinęliśmy.
przykład ja miałam maks punktów i teraz już bym robiła nadwyżkę, <laughs> więc...
To pozwolę sobie zrobić tak. Muszę na chwileczkę odejść, żeby nalać sobie łyk wody i...
Ja muszę niestety kończyć tak w miarę gibko.
Mhm.
No ale te punkty doświadczenia przynajmniej rozdamy. Ja nawet z tą wodą poczekam.
Mhm.
Dobra.
Bo jak zaczniemy...
My to rozdajmy, no.
To najpierw jak się rozwinęliście? Tove Blomquist. Mogłaś się rozwinąć po ostatniej sesji. Czy się rozwinęłaś, czy też nie?
1 punkt w manipulację i 2 punkty w inspirowanie, bo miałam 3, aż tyle, tak, bo nie wiedziałam, na co wydawać.
Aż tyle. Doskonale. Rikard.
No ja wspomnianą determinację wziąłem, którą połączyłem z fanatyzmem trochę, że to jest to, więc proszę.
Mhm. Ale mieszanka.
<laughs>
A ty, Liv?
Przypomnijcie mi, za 5 punktów
Tak.
Tak.
doświadczenia jest?
Tak,
To ja sobie biorę w przenikliwość 1 i w manipulację 1.
Mhm. Dobra, będzie. Drużyna manipulantów rośnie. No to, bo to są punkty z tej poprzedniej sesji, w której ciebie, Niklasie, nie było, więc zakładam, że ty nie masz piątki na rozwój.
Nie, mam 11 na rozwój.
Co rozwijasz?
O, no właśnie mówię, że wszyscy jakoś...
Lecz.
Możesz rozwinąć teraz albo pomyśleć.
Rozwijasz czy nie masz pomysłu?
Nigdy.
Nie, ja mam pomysł nawet, ale chcę jeszcze sobie tam sprawdzić, ile co kosztuje konkretnie punktów, bo to chyba nie jest tak, że wszystko po prostu 5, nie?
Wszystko jest 5.
Wszystko 5. Wszystko.
Wszystko 5.
Mogę sobie cechę też podnieść, czy tylko skilla?
Nie.
Mhm.
Nie, cecha nie. Skill albo
Cechę nie.
To nie.
talent.
Skill talent.
No to ja manipulację podnoszę za pierwsze 5.
Mhm.
Dobrze.
I to jest mój pierwszy punkt na tej manipulacji.
I kto tu kłamie?
Mhm.
O!
Też sobie właśnie jeden zrobiłam na manipulacji, żeby było.
A ja -1.
Nie, no bo ciągle gadam z kimś.
Ja mam 4, także.
Do tej pory korzystałem z autorytetu doktora, a teraz cały czas znowu gadam jak najęty, ale już nie mam tego autorytetu i muszę zamiast bicia w
Punkt.
Zamiast pięści.
mordę muszę...
No dobrze, a czy drugi?
A za drugi punkt?
A za drugi punkt przenikliwość.
Czyli krokiem Liv.
No i został ci jeden.
Tak mówimy.
Oboje same rozwoje. <laughs> Będzie pojedynek. Punkty doświadczenia. Czy brałeś udział?
Tak.
Yes. Czy doszło do konfrontacji z Vaesen dzisiaj?
Nie.
Dzisiaj nie.
Nie.
Konfrontacji nie. No nie.
Do konfrontacji nie. Czy zidentyfikowałeś nieznane ci miejsce? Vaesen, co ja mówię, przepraszam.
Vaesen. Giganci? To identyfikacja?
Giganci?
Nie widzieliśmy ich, ale wiemy.
Tak.
Ale i mamy informację.
No to czyj mroczny sekret dzisiaj wpłynął?
Mój się pojawił, ale ja go zignorowałam dzisiaj naprawdę bezczelnie.
No, tak. Dzień dobry, panie punkcie doświadczenia.
Także...
Nie mam dzisiaj czasu.
Do widzenia.
Tak.
Chyba doktor coś się toporzył.
Twój mroczny sekret wpłynął na mnie, więc ja biorę twojego PDK. <laughs>
<laughs>
No, tak, nic nie beze mnie, nie?
O,
Nie, to tu się zatrzymałem przy kwestii konfrontacji, ale na razie tego nie róbmy. To jest wynik tego twojego stanu, który wziąłeś.
to nie była konfrontacja.
Tak, dokładnie. Ty, Niklas, wydaje mi się, że był moment, w którym mogliśmy trącać o twój mroczny sekret. Też jesteś na tym tropie?
Tak. Tak. I my będę szedł tym tropem.
No to bierz.
Mhm.
Aż do Bieszczad.
Ja troszeczkę chciałam...
A nawet wieloma tropami. A co ty z tymi
<laughs> Żartuję.
Tam
Dobra, ale
Ja trochę chciałam, żeby...
chyba główna wilkołaków jest w Bieszczadach, rozumiem, tak?
Gada i gada ten <laughs> doktor.
to jest takie powiedzenie, Maćku. Wiesz, ty masz punkt, a ty Tove?
Ja trochę chciałam przyznać punkt Ricardowi, ponieważ sugerowałam ciągle te oczy i wręcz chodziło o to, żeby zobaczyć, jak on będzie na to reagował. Więc nie wiem, czy na niego to wpłynęło, czy nie.
Nie no, potężnie wpłynęło.
Ale myślę, że wpłynęło i Tove była bliska zarobienia kulki w łeb.
Bardzo. Było to blisko. Ten, ale
Wprawdzie nie stało się, ale po prostu chciałam, żeby ten jednak zagrał ten mroczny sekret.
ja nie wiem.
Ale.
Ja wyciągnąłem twoje morderstwo. Mocno dość w tej scenie.
Ale to nic tam się nie wydarzyło.
Ja nie wiem, czy twój sekret może jeszcze grać to, jak się zastanowimy nad tym w ten sposób.
Mhm.
To już nie jest sekretem.
Bo już oczyściłaś się z niego.
Mhm.
Wyślizgali.
Poniekąd jest napisane, żeby ten mroczny sekret wpłynął na ciebie. I zastanawiam się, Rikard, czy te zabiegi w rozmowie Tove, znaczy nie zabiegi, bo to nie było świadome, ale czy te przypominanie oczu wpłynęło na ciebie, skoro nie wypowiedziałeś na głos, to jak wpłynęło? W takim, wiesz, czy jakkolwiek zmieniło trajektorię twojego lotu?
Mhm. No tak, bo ona sprowokowała całą moją, że otworzyłem się przez ten moment i powiedziałem całą swoją motywację tego, że po pierwsze prawie się z tego wygadałem, ale też uderzyła w tą nutę, czemu ja vaesen właściwie teraz szukam i czemu to wszystko jest takie interesujące. To było przy tej rozmowie, więc to było takie coś, co się otworzyło nie wiadomo skąd.
I było przez to poruszenie.
No tak, ale czy to napędza cię jakimś nowym paliwem? Czy to no, wpłynęło na ciebie? Na przykład w twoją relację, czy to zmieniło twoją relację z Tove? Jako że ona wie więcej, to co jest?
Tak. No myślę, że gdzieś tu się idzie w jakąś taką kulminację i ta relacja może pójść właśnie albo w skończenie tej relacji na zawsze poprzez eliminację, albo w jakieś oczyszczenie i powiedzenie tego, tak jak Tove się oczyściła ze swojego mrocznego sekretu, to ona jest taką osobą i to by było blisko na tej sesji, ale ten krok jeszcze został pozostawiony.
Mhm. Rozumiem. Mhm. Ale to poniekąd to chciałem, żeby zawisło też w sferze werbalnej. Karl Forrester mijany spogląda na ciebie z nieufnością i podejrzliwością.
<laughs> Wezmę od niego truciznę zabójczą i podam ją Tove.
A ty masz punkt.
I on pójdzie do więzienia, on pójdzie siedzieć.
Jezu.
<laughs>
O, ale plot twist.
Czy ryzykowaliście, aby ochronić innych ludzi?
No tak, bo nie zabiłem Tove.
Niczym nie ryzykowałeś.
<laughs> Ryzykowałem atakiem, ubrudzeniem się.
Nie, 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 nie.
Kozy chyba,
Nie no, żartuję.
Nie.
kontratakiem kozy. Czy nauczyłeś się czegoś nowego, co to było?
Nie. No to wiedza o gigantach.
A czekaj, przepraszam, czy ja chciałbym wrócić i się zastanowił, czy Liv nie powinna dostać punktu, bo ryzykowała w sferze socjalnej, próbując ochronić tę dziewczynę i wyprowadzić ją to.
Mhm.
Sprzeciwstawiła się bardzo w takiej opozycji. To też jest ryzyko. To nie musi być tylko fizyczne ryzyko. No bo bardzo chciała tą dziewczynę wydostać z tego miejsca i stanęła tutaj.
Dobra. To mi się podoba.
Wow,
Dobra.
No kurde.
dziękuję bardzo. Bardziej mi tam w sumie chodzi na temat dziecka niż samej jej, ale dobra.
No tak, to też człowiek.
<laughs>
Chociaż niektórzy, a dobra, nie podnoszę tej
Pamiętaj.
No dobra, dobra.
dyskusji.
Nie znaczy.
Żeby się wyślizgała z własnej,
Sorry, sorry, odwołuję wszystko, nic nie mówiłem.
Jeszcze raz?
by ryzykowała, gdyby nie wyprowadzała tej dziewczyny.
Jeszcze raz?
A tak to się próbuje po prostu wybielić i oczyścić, a nie ryzyko.
Karmin, proszę, próbuj nie grać tego, że słyszałaś rozmowę pomiędzy Niklasem a Ilwą.
Absolutnie, absolutnie nie.
Żartuję oczywiście.
Ja mam swoje tutaj podejście do tego wszystkiego i idę w to.
To ktoś się nauczył czegoś?
No, ciekawe.
No ta wiedza na temat tych gigantów. Nie wiem, na ile to jest jakaś taka...
Tak, no właściwie pogłębienie tej... Kurczę.
Mhm.
No to ale to albo za gigantów, albo za wiedzę o gigantach, moim skromnym.
Dokładnie, gigantów już dostaliśmy.
Tak, chyba tak.
No bo to jest...
Tak.
A, no, tak, racja.
Good point.
Ja sobie ukradnę tutaj punkt dla siebie za rzecz, która mnie interesuje, moją postać, czyli ta historia towarzystwa i tego pożaru, wybicia. Bo Rikard ma takie podejście historyka trochę i bardzo te ważne są rzeczy z czytaniem historii towarzystwa i go to ciekawe, wziął, jakie były te upadki, to jest coś nowego i ciekawego, bo było wyrwane.
Mhm.
Że był ten taki
Znaczy, no to jest...
Nie? Jeżeli już, jaka była historia i że zamieszani są w to ci giganci i dowiedzieliśmy się coś, czego nie wiedzieliśmy wcześniej, że prawdopodobnie pod zamkiem jest trzymany gigant, nie?
No. No tak.
To jest też chyba takie zero-jedynkowe wiedza. Rikard odkrył wejście jakimś korytarzem w głąb.
Mhm. No tak.
Więc o ile nie masz w planach taić tego przed resztą towarzystwa, ja mówię o tym, a niekoniecznie o tym, że widziałeś jakiś cień, który mówił, no to jest też punkt, no nie?
No, no, no. Jasne.
To każdy z was punkt.
No to
I na...
Ja myślę, że tak osobiście, bo po prostu fabularnie Tove tak troszeczkę zatoczyła krąg, bo od kobiety, która, nie wiem, tam wychowywała dzieci i jakoś żyła sobie normalnie, przeszła potem przez okultystyczne wróżenie, przywoływanie duchów, w końcu trafiła do tego całego towarzystwa, a teraz znowu jakoś tak czuję, że kurczę, brakuje jej normalnego człowieka, z którym można normalnie porozmawiać o zwykłych, kurde, o ja właśnie, o tych, o jakichś wiechciach i takie zwykłe przejechanie się dorożką i robienie wiechcia jest naprawdę bardzo przyjemne i
Mhm. Ja? Ja. Ach, ale nam się szykuje.
ach. Ach.
Rozbicie drużyny pierścienia. Bieszczady, bal u Fritza. <laughs>
Szpital psychiatryczny.
więzienie.
Szpital psychiatryczny.
Super, no jest fantastyczne.
Dobra, to jeszcze mamy tak. Jeszcze macie punkt za to, że rozbudowaliście coś w waszej siedzibie, bo rozbudowaliście.
Mhm.
Because you did.
Mhm.
Oraz czy dokonałaś czegoś niezwykłego. Chyba nie?
Dokonałem.
Chyba nie.
Ja nie czuję.
Nie, to nie było.
Ja wygrałem wielką bitwę z wielkim ukrytym gigantem na wyciąganie.
No. Jedyne, co o czym pomyślałem, to ten stan doktora.
O, no.
Ale to jest pytanie już do mistrza gry.
No.
A, zostało.
Czy...
Ale czekaj, czekaj, a Maciek, a ile teraz masz punktów doświadczenia?
Dużo. 6.
No to jeden nie zrobi różnicy.
O.
Dokładnie.
No.
No dobrze, drodzy państwo, będziemy kończyć. Czy ktoś ma ostatnie zdanie, jakiś komentarz?
Mhm. Ja jeszcze mam zdanie, chcę, bo Maciek widzę ucieka, ale chcę powiedzieć, że tak o tym pomyślałem, że pamiętasz, jak ten profesor cię wkurzał? Ten NPC, co był z nami? No, to ogólnie powinieneś podziękować Ricardowi, bo już nie będzie.
No ale Rikard nie powiedział, że go zastrzelił chyba, co?
No nie powiedział.
No jeszcze nie. <laughs> Tak, ale powinieneś.
No to więc za co dziękować? Na razie możesz podziękować pistoletowi.
A jako Maciej powinieneś docenić, że
Tak, aha.
Nie, ale to...
pozbywam się przeszkód tych, którzy ubliżają twojej postaci.
Ale
A ja użyłam twojego tekstu, że faktycznie był zbędny.
O, <laughs> tak.
I użyła twojego głównego atrybutu, czyli napieprzałaś siłowo kolesia wielkim krzyżem.
Walnęła go dokładnie.
Tak, walnęłam go krzyżem w cholery.
twoim krzyżem. <laughs>
Tak.
Twoim krzyżem.
Krzyż.
Oraz twoja rymowanka też jakby była, ja brała czynny
Zagrałam
Byłaś z nami
udział.
pięknie.
ogólnie, Maciuś.
O.
Czyli duch doktora się unosił.
Totalnie przez cały czas.
Ale ja myślę, że z tych półsłówek, które wyście wygenerowali, to on wie. Znaczy domyśla się, że kto zabijał albo
No tak, no.
Mhm.
kogo i w jakiej sytuacji.
No Tove, która odpowiada, że na pytanie, kto zastrzelił pistolet, no chyba...
To jest piękne, no.
Ale powiem ci, że to, co się domyślasz, to jest nic w porównaniu, co było naprawdę, jak pod względem hardkorowości tej sceny. Ale to tak jako graczowi ci powiem, bo była mocna.
No to tak.
No, to jest
Bo to...
Było, żeśmy lawirowali dość, dość mocno. Było ciężko.
zdecydowanie do nadrobienia później już.
Rating 18+, nie no, 17.
Ale z zimną krwią mordował.
Powiem ci tyle.
Zobaczysz sobie kiedyś, posłuchasz w samochodzie. Naprawdę fajne.
Wylosował mi się fanatyzm. I tyle. I na tym zakończmy.
Ja dzisiaj chcę podkreślić jedno zdanie, które mi bardzo uderzyło w trakcie rozmowy o tym, czy Ilwa powinna zostać w domu, czy nie zostać w domu. Nagle doktor, który mówi, jeżeli to ma być mój dom, to nie będę z niego uciekał. Szachmat bang. <laughs> Kurwa, sprzątamy zamek.
Fajne.
No, bardzo mi się to podobało.
No.
No dobra, bardzo dziękuję. Widzimy się za...
I wyszedł.
Ale
I wyszedł.
chcę tylko powiedzieć, że inspirowałem się, więc to nie jest tak do końca, że to wymyśliłem. Inspirowałem się.
Tak, to już gdzieś padło?
No nie do końca tak, ale tak, trochę tak.
Dobrze. Bohatersko umniejszył swoje dokonania. <laughs> Widzimy się za tydzień w poniedziałek o 20:00, jeśli chmury nad Uppsalą będą sprzyjać. Miłego wieczoru. Dziękujemy za oglądanie. Cześć, czołem.
Bajo.
Pa, pa.
Dzięki Flip Clip.
I grzyb, i wszyscy.
Jak zwykle.